Ponieważ jeden z mieszkańców spytał mnie, co się dzieje w sprawie nieczystości, które są wywożone tu w Karnicy za mostem. Podejrzewam, że chodzi o ten teren były tego gospodarstwa. To jest jedna rzecz.
Dziękuję serdecznie. Proszę bardzo.
Dotarły sygnały, że są tam wywożone, znaczy jest to jakby taki osad z oczyszczalni ścieków. Straż Gminna robiła kontrolę, ponieważ były tam zgłoszenia w tej materii. Osad ten ma certyfikat, czyli może być wykorzystany rolniczo, natomiast no, nie wolno przetrzymywać, tak? I tutaj no, właściciel zobowiązał się, że to jak najszybciej na pola rozprowadzi. Jeżeli tego nie rozprowadził, no to Straż Gminna jeszcze podejmie kontrolę.
A ma stosowne pozwolenia, że może to zrobić?
Znaczy nie, to mówię, ma certyfikat, tak? I do celów rolniczych osad na pole można wykorzystać, tak? I ten osad, bo to też nie każdy, tak? Nie, że jakiś tam coś sobie przywiozę i wyleję, tylko powinien mieć certyfikat. I ten miał, Straż Gminna to sprawdziła, tak? Natomiast to powinno być na pole od razu, a nie składowane. Także jeżeli ono jest, no bo rzeczywiście mieliśmy taki sygnał, że to leży, nie? A nie jest to, powinno być właściwie bezpośrednio po przywiezieniu na polu rozprowadzone. Jeżeli nie jest, no to to jest źle i
Mało rozprowadzone, jeszcze przeorane.
po kontroli Straży Gminy, no ten właściciel pola czy gospodarstwa zobowiązał się, że to zrobi. Jeżeli jeszcze to jest niezrobione, to Straż Gminna no, podejmie kontrolę. Tak? Nie ma pana Marka, bo ja sądziłem, że to o coś innego chodzi i się trochę inaczej
A mogę dopytać, kto jest właścicielem tego pola?
Właścicielem jest agencja.
przygotowałem do odpowiedzi. No, pan Marek akurat wyszedł, nie, bo on byłby bardziej zorientowany, żeby przedstawić dokładnie, jak wyglądały te czynności podjęte przez Straż.
Mogę dopytać, bo nie znam na tyle tematu, kto jest właścicielem tej działki czy tego gruntu.
Spółka Mix.
Właścicielem jest Agencja Nieruchomości Rolnych.
Proszę Państwa, ja bardzo przepraszam serdecznie, ale w punkcie paragrafu 61 Statutu Gminy Karnice mówi, że nad zapytaniem i odpowiedzią Rada nie dyskutuje, więc w związku z powyższym udziela odpowiedzi Pan Wójt.
Znaczy to spółka w takim razie dzierżawy, może to jest inne zajęcie.
Jeżeli udzielenie odpowiedzi nie satysfakcjonuje Państwa, to proszę wystąpić pisemnie. W związku z powyższym.